Dzień dobry, Cezary Potapczuk, KONTRAPUNKT w studiu Lubelskiej T V. Marcin Wójcik, jedna trzecia kabaretu Ani Mru Mru. E, a to oznacza, że będziemy rozmawiać o satyrze na poważnie, o ile uda się na poważnie porozmawiać o satyrze, bo e, sytuacja jest ciężka.
Ciężka i mało satyryczną trochę. Chociaż, chociaż z drugiej strony, dzień dobry Państwu. Chociaż z drugiej strony yy, często ludzie mnie spotykają na ulicy, mówią, no teraz to jest tematów do, do, do kabaretu.
No właśnie, wydaje się, że e, tak obserwując życie polityczne, e, politycy jakby taką mają cichą, nieformalną umowę z satyrykami, bo tych tematów można mnożyć.
Nie wiem.
No.
No można, tylko że, że nawet najlepszy satyryk czy, czy artysta kabaretowy w kraju nie jest w stanie czasami nadążyć za tym, co się dzieje, bo, bo codziennie otwiera, otwierając prasę czy, czy włączając telewizor, to tych tematów jest tyle, że, że i artysta nie nadąża i czasami widz, podejrzewam, by nie nadążył, bo te zmiany zachodzą tak szybko i ci ludzie robią tyle rzeczy śmiesznych cały czas i mówią i rzeczy tak zabawne czasami, że, że po prostu widz kabaretowy musiałby na bieżąco siedzieć, siedzieć, siedzieć i śledzić te wszystkie programy, żeby być jakby potem chwytać te żarty.
Wystarczą hasła, na przykład dyrekcja Stoczni Marynarki Wojennej w Radomiu.
Dlaczego nie? Ja bardzo lubię Radom i, i w ogóle uważam, że, że zresztą pojawiły się już postulaty, że Radom żąda dostępu do morza w związku z tym. I myślę, że
Polska Radomiem Europy.
na przykład, prawda, Radom jest nazywany Sztokholmem południa <laughs> i Wenecją północy.
Pożycz mi dwadzieścia złotych, jak wrócę z Radomia.
<laughs> Tak, tak. No więc, więc jakby, no, ja uważam, że w dzisiejszych czasach wszystko da się zrobić. Wystarczy zbudować stocznię, a potem tylko przysunąć lekko morze, zalać wszystko na północ od Radomia i wtedy będzie to miało sens jakiś.
Czy politycy mają y, y, pojęcie o y, swojej śmieszności?
Chyba nie, chyba nie, bo gdyby mieli, gdyby mieli pojęcie o swojej śmieszności, to, mm, to albo by zostali artystami kabaretowymi i zaczęli występować za pieniądze.
Poważna konkurencja.
No wtedy tak. A, albo, albo by tego nie robili, co robią. No. Natomiast, natomiast politycy mają taką umiejętność jakby odcinania się od tego, co powiedzieli albo zrobili wczoraj. Prawda? Czyli polityk wychodzi, mówi, że Józef Piłsudski jakby inspirował się powstaniem warszawskim. Ludzie się śmieją, no bo to jest naturalne. I następnego dnia on już jest normalnie zwykłym politykiem i, i dalej ludzie mu wierzą w to, co on mówi i robi, i dalej ludzie jakby mu ufają, Więc albo ludzie to odbierają jako żarty i, i w ogóle polityko, politykom tego nie mówią, albo, albo, albo jest jakaś inna teoria na to wszystko.
Jedni są śmieszni, inni potrafią śmiać się z siebie, których jest więcej.
No więcej jest chyba tych śmiesznych jednak, bo, bo, bo żeby śmiać się z siebie, no to trzeba mieć taką umiejętność i trzeba mieć dystans do siebie. Natomiast, natomiast większość polityków reaguje na każdy żart w ten sposób, że oni mówią, że to nie jest śmieszne. Jeżeli na przykład ktoś mówi, ale pan tutaj fajnie się wywrócił. I on mówi, ja się wcale nie fajnie i wcale się nie wywróciłem.
Tylko mnie wywrócili, stosując chwyty judo.
Wywrócili mnie. Tak, tak. Albo jeszcze inne.
Um, kabaret polityczny dzisiaj to jest zajęcie niebezpieczne. Już?
Nie wiem, nie zajmuję się kabaretem politycznym, więc trudno mi powiedzieć. E, natomiast jest to, jest to zajęcie bardzo trudne, bo trzeba mieć świadomość, ja zawsze mówię o tym, że w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych robienie kabaretu politycznego było bardzo łatwe, no bo jakby wychodząc do sali, gdzie siedzi pięćset osób, wszyscy byliśmy po jednej stronie. I wystarczyło zażartować z władzy, zażartować ze Związku Radzieckiego i, i wszyscy byli uradowani. Dzisiaj, jeśli się zaryzykuje żart polityczny, to dokładnie połowa sali się śmieje, a połowa sali się nie śmieje. Więc <clears throat> trzeba albo się mocno określić, że ten program jest dla zwolenników na przykład yy, yy, rządzącej partii yy, i przyległych, albo ten kabaret jest dla zwolenników yy, opozycji. I wtedy, wtedy można występować i kosić naprawdę yy, kokos.
W czym tkwi fenomen ucha prezesa?
No myślę, że wiele, wiele czynników się na to składa na fenomen. Moim zdaniem bardzo fajny serial, świetnie zagrany, aktorsko, świetnie zrealizowany. I, i myślę, że, że on stanowi taki, taki rodzaj wentylu, takiego, takiego trochę spuszczenia powietrza z tej sytuacji. I, i jest takim, e, taką deską ratunkową dla wszystkich tych, którzy stracili nadzieję, że, że już nie będzie można się śmiać, że nikt się nie odważy na to, żeby, żeby powiedzieć, że Jarosław Kaczyński jest taki, a nie inny, że Mariusz Błaszczak jest taki, a nie inny i że to wszystko najprawdopodobniej tam tak wygląda, że, że dużo ludzi jakby przypuszcza, że tak może być, a Ucho Prezesa po prostu ich w tym utwierdziło. Ja uważam, że to jest serial komediowo-paradokumentalny.
pięć sześć milionów odsłon robi wrażenie.
Na pewno, na pewno. Zresztą zadzwoniłem, ja widziałem te odcinki trochę wcześniej, ze względu na moją znajomość z Robertem. I od razu zadzwoniłem i bardzo pogratulowałem. Bardzo mi się to podobało. Już abstrahując nawet od, od jakby czyichś um, politycznych, że tak powiem, upodobań, to, to trzeba przyznać, że to jest bardzo inteligentnie zrobiony serial.
Dobrze zagrany.
Dobrze zagrany.
No, Górski duża klasa.
No, się w ogóle, jak dowiedziałem się, że Robert będzie robił ten serial, to zastanawiałem się, kto zagra prezesa. Ale potem zobaczyłem Roberta i proszę mi wierzyć, że to dla niego naprawdę musi być spore wyzwanie, żeby grać Jarosława Kaczyńskiego, bo Góral jest przed kamerą i w ogóle na scenie jest bardzo żywiołowym człowiekiem, a tutaj jest bardzo wyciszony, stonowany, więc wiem pewnie, ile go to kosztuje.
Wokół tego serialu, wokół tego projektu narosło w bardzo krótkim czasie dużo legend, dużo historii.
Mhm.
Ile jest prawdy w tym, że telewizja publiczna negocjuje możliwość publikacji na antenie?
Nie wiem, ile jest prawdy w tym, czy telewizja negocjuje, natomiast, natomiast jeśli tak jest, to świadczy to o dwóch rzeczach. O tym, że telewizja jest lekko opóźniona i się za późno zorientowała, albo o tym, że telewizja desperacko próbuje teraz jakoś uratować całą sytuację. Natomiast jeszcze pewne jest to, że i tutaj mogę powiedzieć na sto procent, że jeśli, jeśli Ucho Prezesa trafiłoby do telewizji polskiej, no to chyba tylko i wyłącznie dlatego, że Robert Górski by zwariował lekko. Myślę, że, że, że to nie jest serial do telewizji polskiej.
Kolejna informacja, która wydaje się mało prawdziwa, to jakby taki drugi serial stojący w kontrze do ucha, czyli Rzecz o Lemingach.
Lemingrad.
Lemingrad, tak.
Aha, tak, to słyszałem też. E, nie wiem, jeśli ktoś, jeśli ktoś chce nakręcić taki serial, to, to myślę, że, że jest póki co wolność wypowiedzi w naszym kraju, więc jakby można, można nakręcić taki serial.
Robert Górski będzie to robił?
E, nie słyszałem, żeby Robert coś takiego robił e, i wątpię, żeby coś takiego robił, e, ale jest sporo artystów, e, którzy za odpowiednie pieniądze, albo nawet za darmo, chętnie by taki serial zrobili.
Nie.
E, robienie szopki noworocznej to jest zajęcie tylko raz w roku, więc taki serial na pewno byłby, byłby takim miłym, miłym przerywnikiem pomiędzy tymi epizodami noworocznymi.
No właśnie, po drugiej stronie jakby ucha prezesa mamy coś takiego jak szopkę noworoczną.
Mhm.
Mogliśmy oglądać, podobno pół Polski się śmiało, dla drugiej połowy było mało śmieszne.
No ja akurat się nie śmiałem, także, także od, od razu mówię, że mnie to nie śmieszyło. I czasami miałem takie wrażenie, bo nie oglądałem jej oczywiście w, w realnym czasie, kiedy ona była puszczona, tylko potem z odtworzenia sobie to gdzieś obejrzałem w internecie.
To byłem pod sporym wrażeniem, że, że w dzisiejszych czasach takie rzeczy można robić i, i nie jestem fanem Marcina Wolskiego i nigdy nie byłem, ale, ale jakby no, uważam, że, że no coś, co idzie do ogólnej, ogólnopolskiej telewizji, powinno mieć jakiś tam, powinno się mieścić w jakichś ramach, no, a to się według mnie nie mieściło. Yy, I dziwię się ludziom, którzy biorą w tym udział trochę.
A, no bo żarty na przykład z tego, że prezydentowa była, no ma taką tuszę, jaką ma, ale urodziła piątkę dzieci.
Mhm.
To, to, to są żarty, to są drwiny, to, to tylko taki...
No, tam było, tam było sporo, sporo naprawdę takich, że tak powiem w cudzysłowie, grubych żartów, bo, bo no, chyba nie tylko ja widziałem twarz mm, pana Kaczyńskiego na, na, na rękopenisie, czy na czymś, co przypominało penisa.
Właśnie to był chwyt zamierzony, <laughs> czy, czy ktoś...
Nie wiem, nie wiem. Ja, ja już naprawdę nie starałem się rozbierać tego na czynniki pierwsze, czy ten żart był zamierzony, czy niezamierzony. Natomiast no, no, jest to takie, w kabarecie nazywamy to rozwiązaniami siłowymi, no, że to już tak naprawdę jak się chce komuś dopiec, to już się idzie po takich najmniejszych, e, najmniejszych, że tak powiem, po, po takiej najmniejszej linii oporu się idzie i, i, i najprostszymi żartami próbuje się, a ty jesteś gruby, a ty, ty masz głupie nazwisko. E, Był kiedyś taki dowcip, że spotyka się dwóch mężczyzn w, w wagonie i się przedstawiają i jeden mówi, e, ja się nazywam e, Dupa, a ja się nazywam Kozłowski. On mówi, a kozioł, kozioł. <laughs> No to mniej więcej na tym to polega.
Dlaczego tego typu sytuacje nas, nas jeszcze śmieszą?
Nas to znaczy kogo?
Yy, powiedzmy połowę, no, jedną trzecią Polaków.
Nie no, z poczuciem humoru to jest no, niestety tak jak e, wszystkim, no, każdy, każdy ma jakiś swój gust. No i, i ja, ja tylko się martwię o to, bo w branży kabaretowej istnieje coś takiego, że można powiedzieć, ten kabaret mnie bawi, a ten mnie nie bawi. Te, ci mnie śmieszą, ci mnie nie śmieszą. To mi się podoba, to mi się nie podoba. Natomiast podejrzewam, że w tym momencie w naszym kraju już te takie indywidualne gusta odeszły w niepamięć, że teraz już opowiadając się po pewnej stronie tej naszej barykady, która rośnie, stadnie, tak, tak.
Czyli śmiejemy się stadnie.
No jeżeli, jeżeli ktoś zrobi ucho prezesa, a ktoś głosował na PiS, no to, to musi powiedzieć, że to jest słabe, że to, to na pewno tak nie wygląda i to jest, to jest beznadziejne i Robert Górski to jest po prostu dawno już powinien odejść w niepamięć, bo takie głosy w internecie się zdarzają. I nikt nie ryzykuje czegoś takiego, żeby powiedzieć nie. Dlaczego? Fajne, to, to, to jest zrobione ze smakiem. Nawet mówię o odwrotnej sytuacji, że gdyby na przykład powstał taki serial Leningrad i byłby fajnie zrobiony i tam by się pojawiły żarty, nie wiem, z Grzegorza Schetyny, z, z Ryszarda Petru, I gdyby one były inteligentnie zrobione, nie tak jak szopka noworoczna, tylko, tylko ze smakiem, dobrze zagrane, to bym powiedział, okej, do, dobra robota, fajnie.
Czy to nie jest tak, że y, oglądając Ucho Prezesa w zaciszu domowym, niektórzy się zaśmiewają, wychodzi przed kamery i
No, na pewno tak jest. Nie no, jestem przekonany, zresztą no nie oszukujmy się, to, poczucie humoru to jest rzecz wrodzona i, i ja podejrzewam, że owszem, są ludzie bez poczucia humoru, yy, nawet teraz u władzy, ale, ale jestem przekonany, że, że ludzie, którzy, którzy nawet są związani z obozem rządzącym, to to są inteligentni ludzie i, i z poczuciem humoru. I oni na pewno się zaśmiewają. No, mało tego, podejrzewam, że takie rozmowy w kuluarach gdzieś tam sejmowych, no to, to, to ludzie na pewno dyskutują o, o tym i, i, i mówią, że to jest zabawne, ale oficjalnie nie jest.
no jak z Katarzyny Wielkiej, to był gruby numer, choć nie kabaretowy, może szkoda.
No trochę tak.
<laughs> Kogo byś chciał zagrać w Uchu Prezesa?
Nie wiem, nie, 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 nie mam takich ambicji. No oczywiście chciałbym, żeby Robert tam gdzieś kiedyś zadzwonił. Wiem, że są następne odcinki kręcone. Jeśli zadzwoni, no to jestem jak taki po prostu podrzędny aktor, który czeka na telefon od wielkiego reżysera. E, e, ale już mówiąc poważnie, to nie wiem, no, zawsze w, posie- zawsze w posiedzeniach rządu grałem prezydenta e, Andrzeja Dudę e, albo ministra sportu w poprzednich e, posiedzeniach rządu, więc, więc nie wiem, no, no
No na pewno masz jakiegoś ulubionego bohatera. No teraz minister sportu taki słabo widoczny.
słabo widoczny, no chociaż dawny, to, to, to do tego może, może chodzi, może o to chodzi.
Może chodzi swoimi ścieżkami.
<laughs> Może o to chodzi. Nie wiem, kogokolwiek mógłbym zagrać.
My, no, ministra obrony narodowej już mamy, to, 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 to już.
Mamy ministra obrony narodowej, mamy prezydenta, ale jakby się tam jakieś tam...
Minister Kempa.
Może, tylko musiałbym się za babę przebrać.
Dałbyś radę?
No, no ale może tak, albo Krystyna Pawłowicz.
Teraz przebieranie za babę niebezpieczne.
<laughs> Nie wiem. Nie wiem, ostatnio wczoraj się przebierałem to. A, miałem o tym nie mówić.
Plany najbliższe?
Najbliższe plany? Wyjeżdżam na ferie. Właśnie.
Miłego wypoczynku.
Odpocząć, dziękuję. A potem wracam do, do ciężkiej pracy i rozśmieszania tych, którzy chcą się jeszcze bawić.
E, czy jest szansa, że pojawicie się jeszcze w najbliższym czasie, bądź w bardziej odległej perspektywie w telewizji publicznej?
Na pewno, na pewno, w powtórkach. To w powtórkach to jesteśmy codziennie. I jest takie wrażenie, że <clears throat> to jest bardzo miły zabieg w ogóle telewizji, że, że telewizja, pomimo tego, że my od prawie trzech lat nie wystąpiliśmy w telewizji polskiej, to praktycznie codziennie w niej można nas zobaczyć.
Czyli pamiętają o was.
Pamiętają o nas i nie dają ludziom zapomnieć, że kabaret Ani Mru Mru cały czas w telewizji polskiej występuje. E, Póki, póki co jakby nie widzę takiej szansy, ale to chyba dobrze. Kabaret, kabaret z telewizją powinien współpracować w, w takich rozsądnych, że tak powiem, proporcjach, bo telewizja nie jest najlepszym medium dla kabaretu i e, to też jest takie e, znamienne, że, że jak telewizja polska przestała się interesować kabaretem, tym, którym się interesowała przez wiele, wiele lat, to nagle ten kabaret odżył podczas występów na żywo.
No a póki co na żywo kabareciarzy w telewizji zastępują politycy i z niemałymi sukcesami. Ja dziękuję bardzo, a zatem miłego wypoczynku raz jeszcze i z niecierpliwością czekamy na nowe Ucho Prezesa i być może rolę Beaty Kempy.
Strasznie śmieszne, strasznie śmieszne. Dziękuję, pozdrawiam. Nie wiem, zobaczymy.
Może się uda. Dziękuję. Cezary Potapczuk, Marcin Wójcik, KONTRAPUNKT.
Dziękuję.
Do widzenia.